Hejka, tu ThrashingMad, wracamy do King of Dragon Pass. No i cóż, po zakończeniu głosowania, które było dość jednoznaczne, zdecydowaliście, że spróbujemy wytoczyć proces prawny przeciwko atakującym. Okej, musimy teraz wybrać jednego z naszych możnych, który będzie nas reprezentował w trakcie procesu. No i tutaj chyba nie ma się co zbyt wiele zastanawiać, ponieważ naszą niezrównaną specjalistką od praw i obyczajów jest tutaj sędziwa Janiot. Janiot z powodzeniem reprezentowała nas w trakcie tej sprawy i ich rada klanowa nakazała napastnikom wypłacenie odszkodowania za to, że aż tak daleko posunęli się w swej zemście. No i świetnie, rozwiązaliśmy ten problem, nie będziemy mieli niezadowolonych karlów, nie zyskamy także przeciwnika w tym klanie, a na dodatek zyskaliśmy nieco dóbr. Jednak gdyby nie Janiot, nasze szanse na sukces w tej sprawie byłyby chyba naprawdę bardzo małe. Okej, mamy w tej chwili porę burzy, tak więc pogoda jest nieprzewidywalna, pozwala jednak na podróżowanie. Do sprawności bojowej powrócili już niemal wszyscy nasi tanowie. Mamy tutaj zaledwie dwóch chorujących i jednego rannego. Tak więc wydaje mi się, że nadszedł w końcu czas, aby najechać na naszych przeciwników z klanu Hillhaven, używając przy tym naszej sekretnej broni, a więc bojowego oddziału ziemiotrząsów. A więc tak, wezwiemy tutaj na pomoc naszych sojuszników z klanu Anzarni i poślemy do ataku dość sporo naszych piechurów i tanów, a także nieco kobiet na wsparcie. Anzarni przysłali nam na pomoc swych dwudziestu wojowników. Zostaliśmy dostrzeżeni przez patrole Hillhavenów i naszych dwudziestu tanów i stu czterdziestu czterech piechurów staje naprzeciw ich dziewięciu tanom i stu trzydziestu pięciu miecznikom. No cóż, mamy tutaj przewagę liczebną nad przeciwnikiem, jednak Hillhaveni posiadają w swojej tuli magiczny głaz, który zapewnia im wojenne moce. Tak więc tak na wszelki wypadek przeznaczymy tutaj dwa punkty magii z rezerwy na wsparcie. Poślemy także po raz pierwszy do starcia nasz oddział ziemiotrząsów. Naszym celem będzie splądrowanie ich tuli, a taktyką szarża. Mieczowate głowy naszych grzmiących bestii poprowadziły naszą szarżę. Ruszyliśmy na formację Hillhavenów, gdy ci składali ofiarę swym bogom. Biegliśmy poprzez nawałę ich pocisków, wbijając się w końcu w ich linię. Bitwa była paskudna i krótka. Ich magia była silniejsza niż nasza, pozostaliśmy jednak nieugięci. Przepędziliśmy Hillhavenów z pola bitwy i zdołaliśmy splądrować ich tule. Zdobyliśmy trzydzieści pięć sztuk bydła i pięć koni. Zdołaliśmy także złupić dobra warte dwadzieścia dwie krowy.
No cudownie, mamy tutaj doprawdy wspaniałe zwycięstwo. Po naszej stronie nie zginął ani jeden wojownik, mamy tutaj zaledwie siódemkę rannych chłopów, a straty wśród Hilkawenów są całkiem spore. Tak więc zadaliśmy tutaj chyba dość potężny cios naszym przeciwnikom. Jednak co najważniejsze, mamy tutaj mnóstwo łupów. Jeszcze więcej koni, sporo krów, a także dobra. Tak więc ryzyko chyba się opłaciło i warto było wykorzystać w tej bitwie nasze ziemiotrząsy. Okej, cały czas mamy porę burz, jednak w każdej chwili nastąpi prawdopodobnie koniec roku. Tak więc wydaje mi się, że naszym ostatnim działaniem będzie wysłanie kolejnej misji dyplomatycznej do klanu Tanahart. No i raz jeszcze poślemy tutaj Ernaldnes z niewielką eskortą i darem w postaci koni. Miejmy nadzieję, że poprawimy wspólne relacje na tyle, że w przyszłym roku uda nam się zawiązać z nimi sojusz. A trójka sojuszników w najbliższej okolicy powinna nam już pozwolić na próbę stworzenia plemienia. A dzięki temu przestalibyśmy w końcu być popychadłem dla aroganckich kolimarów. No i świetnie, Tanahartowie raz jeszcze dziękują za nasze dary i Ernaldes twierdzi, że mamy z nimi jeszcze lepsze relacje. Okej, tak więc rok tysiąc trzysta trzydziesty czwarty dobiega powoli końca. Nadchodzi święty czas. No jak widzicie, nasza Tula jest już nieco bardziej rozbudowana. Mamy tutaj więcej chat, trzy kapliczki, całkiem sporo pól i coraz to więcej fortyfikacji. A kończący się rok rozpoczęliśmy od przyjęcia trali, którzy zbiegli końskim nomadom z zachodu. Idąc za przepowiedniami poprzedniego świętego czasu, wymieniliśmy także ponad połowę Rady Klanowej. Zdołaliśmy także wyszkolić nasze ziemiotrząsy na bojowe wierzchowce, utrzymując jednak istnienie tej nowej broni w tajemnicy. W naszych lasach zaczął grasować pewien tajemniczy łucznik, który według rytuałów wróżb był przedstawicielem roślinnego ludu, a więc elfem. Z ekspedycji przeciwko nieumarłym powrócili także w triumfie Minaryt i jego tanowie. Przybyli do nas wypasacze, żądając zwrócenia ich zbiegłych trali, którym odmówiliśmy i pokonaliśmy po dość krwawej bitwie. Nasi zwiadowcy znaleźli także na naszych ziemiach pewien magiczny skarb, którym był bursztyn Elmala. Zdołaliśmy odeprzeć najazd końskich pomiotów, zdobywając w trakcie bitwy mnóstwo koni. Na jednego z naszych karli napadli także wojownicy z innego klanu, z którym się wcześniej pokłócili. Zakończyliśmy jednak kryzys, wygrywając z nimi proces prawny. No i pod koniec roku najechaliśmy na naszych wrogów z klanu Hilhaven, po raz pierwszy posyłając do boju trzymany w sekrecie bojowy oddział ziemiotrząsów. Odnieśliśmy nad nimi wielkie zwycięstwo, zabierając im mnóstwo łupów.
No i był to bardzo udany rok. Mamy trzydzieści pięć sztuk bydła więcej niż poprzedniego roku, dwadzieścia cztery więcej dóbr. Nieco niepokoi tutaj mniejsza ilość pożywienia. Dość mocno wzrosła także nasza populacja. Mamy jedenastu więcej zbrojnych tanów i co ciekawe, jeden punkt magii więcej na rozdanie na poszczególne kategorie. Wzrosła także nasza reputacja w Smoczej Przełęczy i do rangi króla brakuje nam już tylko dwóch pozycji. Tak więc jesteśmy dość poważanym klanem, który uważany jest za jeden z bardziej wpływowych i potężnych. Kapłani przepowiadają na przyszły rok niestety nieco gorsze zbiory. Z drugiej jednak strony wydaje im się, że będziemy pobłogosławieni przez dobrą fortunę. No, tak więc kolejny rok zapowiada się całkiem nieźle. Okej, tak więc jak zwykle czas na głosowanie na poszczególne kategorie, które nie tylko zwiększą nasze powodzenie w danej dziedzinie, będzie to także wybór naszych priorytetów, jeśli chodzi o strategię na kolejny rok. Okej, także to tyle ode mnie, dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki już niedługo.